Czy mamy poprawny set założony,
Egzekucja po kolei wszystkim, nie? I po łbie.
Jak ja mam w ogóle, kurwa, czy ja mam dobre weapon masterki?
czy mamy bronie odpowiednie, czy nasze drzewka, umiejętności, perki i tak dalej są
Chyba git.
Co masz?
dostosowane.
Chyba git masterki mam, kurwa.
<laughs> Ja też chyba, ja też chyba, no.
Chyba git. Ja mam dużo weekendów w sumie, bo ja mam z tego starczy dwadzieścia procent na dziesięć sekund.
Yy, Do tego sprawdzamy, czy mamy dobrze ustawione statystyki,
W ogóle
To już by było
czy mamy wszystkie potki w odpowiednich miejscach.
spoko, jest mocny, jest mocny, jest ten Spartan, to prawda, nie?
trzynaście sekund, no.
Ale mi się nie chce tym grać, ja to wolę takie,
Proszę też, jeżeli jest taka możliwość,
Ale jebać Great Swordy, jak gra
tak jak się gra, to jest spoko.
o włączenie nagrywki, włączenie nagrywania, żeby nagrać woda,
Spartanem, jebać Great Swordy, takie przyjebane to jest danie na to.
Fajne są, fajne są, ja lubię, nie?
żeby potem mieli co analizować. Jak ktoś posiada jakiś program z Overwolfa, czy tam Frapsa, czy czym wy tam nagrywacie, to dobry moment na to.
Ej, nagrywam to, O B S-a włączam.
Nagrywasz? Dobra, nagraj, bo ja nie, to nie mogę, mi to blokuje O B S New Worlda mi, nie wiem, nie mam pojęcia
Przypominam, gdzie grają wszystkie grupy. Pierwsza grupa, trzecia grupa i piąta grupa gra z lewej
No.
czemu.
strony punktu, grupy szósta, siódma, ósma z prawej strony punktu, druga grupa gra na dole punktu, czwarta grupa gra w punkcie, jest to grupa punktowa i grupy dziesiąta i dziewiąta grupy asesyńskie grają na czele od
Ja wiem tylko, że asasyni do tyłu jebać ich.
My gramy od strony fortu, nie?
foresightu, na górze punktu.
Na górze punktu, no.
Takie zestawienie obowiązuje na punktach, gdzie się bijemy zerk na zerk pięćdziesiąt na pięćdziesiąt oraz w forcie po, przy kapowaniu fortu, tak? Przypominam też rozłożenie na bramach, że grupy trzecia i druga i dziewiąta brama od punktu A, pierwsza grupa
Kto jest głównym spotterem w tej grupie?
i nie pamiętam dokładnie jakie, ale wiem, że szósta, siódma, ósma od drugiej skrajnej strony i dziesiąta z tyłu, a reszta grupy przy bramie B.
My tam ogólnie, my tam ogólnie jak wbijemy do fortu, to możemy spróbować właśnie na górę wbić, jak będą mieli łuczników, bo to jest, to jest częsty problem, że łucznicy na górze prują i my musimy się tam wyjebać i ich po prostu ubić, nie?
Nie pamiętam, jakie to były grupy, no ale cóż, i tak dużo zapamiętałem. Do tego... Słucham? Słucham?
Hmm.
Tak, jak ktoś jeszcze nie dołączył na T S A, to zapraszam do dołączenia.
Dobra, odpalamy Shining Stone'a, a minuta, minuta, dobra.
Już odpalone dawno, kurde.
I przypominam, że grupa chlebka po dwudziestu sekundach biegnie na punkt C i informuje mnie cały czas, co się tam dzieje, tak? Na Discordzie.
O,
Proszę o co dwadzieścia sekund czy trzydzieści, proszę o komunikat, jak wygląda sytuacja.
Aha, rozpierdalamy ich, panowie!
Przypominam też, że jak teraz wybiegniemy, to atakujemy szeroko. Nie grupujcie się, nie dajcie się złapać w głupią grawitę. Przypominam o swoich strefach, o pilnowaniu swoich stref. Atak jakby rządzi się swoimi prawami, ale potem proszę każdą grupę o udanie się do swojej strefy wyznaczonej.
A my na jaki punkt idziemy ogólnie? A, tak?
Na C.
Macie jeszcze miejsce?
Nie, na A, na A, sorry.
Czy nie macie już? Czy full jest?
Tu idziemy.
Ze wszystkimi raz.
Jest dwadzieścia sekund do startu, więc następnym razem jak
No tak, idziemy ze
Pingowałem się,
przyjdziesz
wszystkimi w sumie, nie?
nie?
wcześniej, to ci dam na pewno miejsce.
To sobie to tam było.
Mm.
Dobra, dobra.
Ale no...
Ja pierdolę, nie zdążyłem, musiałem dziecko uspać.
Dobra, kto jest głównym u was spotterem?
No, wiesz co, powiem ci, że pierwszy raz tak gramy ogólnie, nie?
No. A, no to git.
Dobra, zapraszam wszystkich
No, więc myślę, że to
Chyba się
do wyjścia.
ogólnie
nagrywa, ale nie jestem pewien jeszcze.
Nie.
ogólnie wyjdzie. To włącz, kliknij tam nagrywanie, nie?
Możecie im się pokazywać, możecie normalnie...
Nagrywanie jest, dobra.
Ale jedną osobę, mam nadzieję, fokusujemy, a nie każdy swojego.
Pokażcie się, że biegniemy tutaj, niech widzą, że atakujemy ten punkt.
Tak, nie, jedną, jedną, w jedną się wbijamy ogólnie. No, nie wiem, możemy, możemy.
Dobra, oni już rotują, rotują, dobrze, dobrze, wszystko idzie zgodnie z planem.
Wyciszyć Discorda i ty, Azazel, będziesz kolował.
Dobra, proszę teraz o ustawienie się
Dobra, dobra.
Ja wyciszę.
w odpowiednich stronach, z odpowiedniej strony, tak żeby zaatakować swoją strefę.
Chodźmy od prawej, od prawej, od punktu wchodźmy.
I uwaga, atakujemy.
Od prawej wchodźmy.
Grupa czwarta, proszę do punktu.
A za Azazelkiem, za Azazelkiem.
Wszystkie inne grupy atakują własne wyznaczone strefy.
Tu mamy tych łuków, łuków.
Eee, tego na, na skale
Krez, krez.
Oj, to chyba będzie pięciominutowa wojna.
może, co? Albo tego pazia.
Powiem wam.
O.
Dobra, dobra.
Chyba, chyba nadgorliwie do niego
Lecimy na C,
Ty, oni są
do nich podeszli.
Lejman.
spychani fest, w sensie... O kurde, stary, gotowało mi to.
Dobra, uciekł, uciekł.
Faktycznie mamy straszne plecy.
Ty, ja nic nie zdążę zrobić, nie?
Uwaga, odwracamy się wszyscy. Teraz wszyscy się odwracamy i klirujemy plecy. Cała armia się odwraca w tym momencie. Wszyscy się odwracają i klirujemy plecy.
O, Blood,
Kapujemy punkt.
O
Bloodisiak.
Klirujemy plecy wszyscy.
kurwa.
To do życia zignoruje.
Wszyscy się odwracają na plecy.
Lol.
Wow, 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 ale dostałem, dostaję wpierdol ostry.
Po sklirowaniu pleców dopiero wracamy do swoich stref.
Ja mam lekkie lagi przez tego O B S a, w sensie spadki F P S-owe fest, nie?
No, wrac. Wchodzimy tu w plecy, co? Kurde.
Kurde, a...
Oluś, zostaw mi to, proszę.
Zastanawiam się, czy nie wyłączyć, bo takie lagi to nie ma to tamto.
Chlebek, jak coś, B jest czyste.
To trzeba wycofać do tyłu porządki na
Dobra, do punktu, do punktu zapraszam, do punktu
Okej.
plecach zrobić, bo trzeciej też przegraliśmy jako samą grupę.
musimy zakapować do końca teraz. Zapraszam wszystkich do punktu, zapraszam do punktu.
Chodźcie do punktu, chodźcie do punktu.
Zapraszam do punktu.
A do punktu wchodzić, ja? Nie, bo ja tutaj <laughs> sobie tancuję
Jak tam na C się dzieje?
Spokój, nikogo nie ma.
wokół kurwa dziesięciu łuczników, nie? I sobie ich biję jak debil.
Słuchajcie, prawie się udało, to akurat moja wina, bo nie zauważyłem, że już jest tyle zakopowane.
O Boże.
Zająłem się tymi plecami.
Ajajaj.
Dobiegamy wszyscy na A, dobiegamy wszyscy na A.
Ale nie no, lagi straszne.
Chlebek idzie na punkt B.
Już prawie
Przejęcie.
Lagi, lagi są, no ale...
przejęte, prawie przejęte.
To idziesz na B.
A, to mogę wyłączyć.
Dobra, słuchajcie.
To jeszcze wyłączyć.
Dajcie, dajcie się zregrupować teraz. Znowu musimy plecy sobie wyczyścić, znowu musimy wyczyścić plecy.
Ja chyba nic nie mogę wyłączyć właśnie. To, o kurde, rally point C.
Lecimy na B, na B czysto.
Bliżej nawet, nie? Nie no, tak chyba nie dalej.
Czyście plecy, czyście plecy, tak jak, tak jak powiedziałem.
Podchodzi, podchodzi do nas trzy, trzy party i, i lecą do nas.
Ale close, close, chuj, nie? E, ogólnie od
Ja już nie widzę was,
Dobra.
chuja ich idzie na B, nie?
kurwa, nie
Od
Spoko, spoko,
widzę, nie widzę, nie?
chuja ich idzie na B.
informujcie mnie dalej. Dobra, przenosimy się coraz bliżej punktu.
Właśnie, będzie nas
Piotr żyje twarz,
Cztery party,
Podchodzimy coraz bliżej punktu, słuchajcie.
ja w ogóle chyba wyciszę ten.
coraz więcej ich. Spadamy stąd.
Musimy teraz to wyczyścić, co jest u nas, żeby chlebek miał więcej przestrzeni.
To będzie tego słuchał. Dobra, ja mogę słuchać.
Czyścimy, puszujemy, puszujemy ich wszyscy, puszujemy ich wszyscy w stronę punktu, puszujemy w stronę punktu.
Na, na B podczas piętnaście osób to spuszujemy w sekundę, nie?
Oni, oni padają, padają, padają. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Puszujemy, puszujemy, puszujemy.
Chodź w backline, to jest fajnie.
Grupa czwarta, proszę teraz na punkt. Asasyni na czoło.
Wejdziemy.
Góra punktu z grawita, góra punktu grawita, tak, proszę, wy... proszę teraz wszystko w punkcie wyczyścić. Dobra, punkt wyczyszczony. Chlebek, jak się zrespicie, lecicie na A. Zostawiacie B już. Uwaga, odcinamy rotację od strony ogniska. Lewa strona od strony ogniska, wszyscy odcinamy rotację w tym momencie.
Killer leci do ciebie, kto tam żółty jest.
Odcinamy rotację wszyscy.
Na low jest
Lejman, dołączamy do was.
Bardzo ważne.
na hita, tylko go trafimy go.
Grupa chlebka z lewej strony macie. Macie odcinać rotację teraz, razem z nami. Grawita na ognisku. Grawita, góra, lewa strona punktu.
O kurwa, będzie dętka, będzie dętka, kurwa.
Dobra, zabity jakiś zawadź.
Dobra, wszyscy do punktu teraz. Wszyscy zapraszam do punktu, nie licząc healerów i asasynów. Wszyscy do punktu. Zaczynamy kapować, chcemy przejąć ten punkt teraz. W tym momencie. Rotacja idzie z fortu.
Ale mnie wyjebali.
Uwaga, klirujemy rotację z fortu.
Nie, ja w ogóle nie, ja, ja wyciszam się na Discordzie całkowicie, bo
Nie dajcie im się przedrzeć do punktu w tym momencie.
Ja, ja słucham
to jest strasznie
Góra punktu,
tego jak coś, ja
tragedia, nie?
potężny stack.
słucham, ja słucham.
Potężny klam, góra punktu. Dobra, do punktu teraz kapujemy to, kończymy ten punkt.
Dobra, dobra, o
Zapraszam wszystkich do punktu. Każdy
Ja idę
Jezu, nie było lepiej,
teraz ma
na C od
kurde.
mieć nogę w punkcie.
razu, ja idę na C i przejdę na B, wiesz.
Każdy, każdy, każdy.
No co, dawaj, dawaj, chodź, chodź.
Dobra. Dobra, punkt przejęty.
No, no, no.
Rotujemy teraz
Punkt
W ogóle to możemy
wszyscy na B.
przejęty.
sobie B zgarnąć za friko, chodźmy na B, chodźmy.
Rotujemy wszyscy na B.
Higu tu widzę jest.
I ustawiamy się w takich strefach, jak wyznaczone zostało wcześniej.
O, trzy kilki, nice. O kurwa, od chuja ich tu jest.
Dobra, rotują, rotują na B.
O chuj. To jest.
Ale widzę, widzę tu ludzi. Chodźmy od strony, chodźmy od strony fortu, dawaj od strony fortu, tam się bawmy, nie?
Bardzo dużo na górze punktu, bardzo dużo ludzi na górze punktu.
Napierdalają mnie trzy osoby, nie?
Góra punktu, słuchajcie, rzucajcie wszystko w górę punktu aktualnie.
Na jednego, kurwa, niesamowite. O, mogłem w sumie tego.
Wszystko, to jest bardzo łatwo teraz złajpić. Góra punktu, proszę wszystkie grawity w tym momencie.
O, nie, nie złapało tego. Ajaj.
Góra punktu cały czas, oni się strasznie stakują na górze punktu.
Dobrze, dobrze, złapany, nice.
Odcinamy rotację, odcinamy, zaraz będzie rotacja od fortu.
O kurwa, dzięki za heala.
Spoko.
Ale jest problem lekki, bo mam kurwa zero stamina.
Weszli do punktu, weszli do punktu, odstakujcie się stamtąd, odstakujcie się.
Nie?
Nie mam single target.
Góra punktu, środek, góra punktu teraz.
Stań na chwilę, stań.
A dobra. Dobra.
Jeszcze ci święto rzucę, no i tyle.
Dobra, to, to ja za chwilę wbijam z powrotem, nie?
Spoko, spoko, no bo ja muszę iść tam i...
E, dobra, a zaraz lecimy.
Potrzebujemy tu jakichś dobrych krzyków teraz na górze punktu. Jakiś dobry scream powinien polecieć od Wojda.
Lecimy, lecimy.
Zapraszam teraz wszystkich do środka. Wszyscy, co tam na
Order!
Dobra, nice, nice, dobra, dawaj, dawaj do...
backline stoicie, zapraszam do środka. Przód punktu jest czysty, możecie tu sobie stanąć i nic wam się nie stanie. Do przodu punktu zapraszam wszystkich teraz.
No Disiak, weź mnie kurwa zostaw, chuju.
Blokuję go. Dobra, dobra, chodźmy, chodźmy stąd.
Rozpierdalam cię na arenie.
Chodź, chodź, chodź,
No, wycofajmy się.
Zakapujemy to. Proszę teraz
Ja
poczekajmy chwilę, niech oni
wszystkich,
się leczę, ja się
się...
całą armię,
leczę.
Tak, tak, ja też.
cały zer proszę do punktu. I uwaga,
Na spokojnie, dawaj,
Dobra, dawaj teraz, dawaj teraz, dawaj.
idziemy do bramy B, klirujemy bramę B, nie dajemy im uciec, nie dajemy im uciec, łapiemy całą rotację do fortu.
wjeżdżamy. Dawaj ogień tutaj na tył.
Dobra, debil zużył całą staminę.
Łapiemy ich wszystkich tutaj. Walę im shower na ryj. Proszę sobie cleanse uzupełnić przy fladze.
O kurde, ale tutaj jest lag, nie? U mnie się w ogóle nie umie zmienić na, na to. Totalnie mi ladży, nie?
Super.
O kurde, ale splunąłem, nie?
Słuchajcie, musimy zacząć bić bramę. Dobijcie to wszystko, zeskoczyli nam na głowę, dobijcie to wszystko. Oni, to było straszne głupie zagranie. Strasznie głupie zagranie z ich strony. Dokończcie tą bramę B i rozchodzimy się każdy na swoją bramę w tym momencie.
Ale splunąłem w tym punkcie, kurde, masakra, nie?
Którą my, którą my bramę mieliśmy?
A grupy pierwsza, druga i tak dalej, czy
Właśnie.
My to ogólnie
tam, które były przydzielone, już wchodzą do
A my to
wbijamy
środka, wchodzą do
tył chyba
Od
po prostu jak...
środka.
tyłu, od tyłu lecimy.
Reszta idzie na swoje bramy.
Dobra, to chodź tył rozwalamy.
Od której strony? Której? Tył, czyli?
Prawa, prawa myślę, nie?
Obojętnie, i tak i tak możemy wjechać.
Prawej, dobra, dobra.
Ale się jakiś szmata mnie napierdala cały czas.
Kontynuujemy presję. Te grupy, co tu są, kontynuują presję. Asasyni też możecie wejść już tędy.
Skoczyć po beczki czy nie? Zobaczę.
Trzy do respa.
Dobra, to ja lecę od razu zacząć niszczyć tą bramę z tyłu.
Lewa brama weszła. Nie wiem dlaczego.
Ty, bo my wchodzimy tym tyłem, czy jak robimy?
Nie, no ja jestem na A teraz.
Dobra, brama A padła.
Dobra, pierdolcie ten tył, chodźcie przód.
Chodźcie,
Brama C jeszcze powinna
No to ja już
wchodzimy, chodźcie. No tam
paść zaraz.
wjebałem, bo jestem od tyłu, nie?
nie ma.
Ja już jestem przy tej bramie,
Znaczy zanim to
Osiem do respa zostało.
jak co.
rozwalimy, czekaj, postawię ci beczkę z tej strony, szybciej będzie.
Poczekajcie, nie wchodźcie jeszcze, poczekajcie, czekamy, czekamy, nie wchodźcie jeszcze.
Dobrze.
Teraz kto zginie w forcie, ten się respi, czekamy, res poszedł, res poszedł w tym momencie.
Ja zacznę też napierdalać, nie? Już.
Czekamy na rotację od naszych, którzy się zrespili.
No, dzięki, dzięki.
Nie wchodzimy, nie wchodzimy, przypominam, czekajcie.
Dobra, poczekaj, zaraz ją.
Kotajaro, postaw armatki teraz, gdzie trzeba.
Jebnie mnie to, czy nie?
Nie.
I ulepsz je do trzeciego tieru, jak masz. Dobra, uwaga.
Lepiej tym mieczem.
Przygotujcie się, wchodzimy do fortu teraz.
A do jeszcze chwila i się przebijam.
Wchodzimy, proszę, aby każda brama teraz weszła do fortu. Każda brama wchodzi do fortu w tym momencie.
Dobra, ale jakby było co, to tył jest otwarty, nie?
Wszystkie bramy puszują fort. Do środka.
Mam drugiego kega, zaraz postawię na drugiej stronie.
Macie się przedostać do środka, choćby nie wiem co. Cleanse, dwa uniki, jesteście w środku.
Tylko żeby się nie wjebać na ich... A healerów mamy na tym na dozłonie.
Prawą stronę od punktu teraz clearujemy. Prawa strona od punktu, res poszedł na, na tym prawym takim podejście z prawej strony, więc clearujemy to z tej strony wszystko.
Jakbyśmy ich wyczyścili, to by było zajebiście.
Grupy trzecia, druga, pierwsza, proszę na prawą stronę.
Kurde, ale się blokuje na ludziach naszych, nie?
Chodźcie, chodźcie, tutaj mamy... Tutaj dwóch heali.
Super. Teraz wszyscy podchodzimy do punktu. Złapili niektórych w punkcie. Podchodzimy do punktu, próbujemy teraz przedostać się do środka, żeby zacząć kapować. Zapraszam grupę czwartą do środka.
Dobra, jak jakiś tank mnie po...
Walczymy, walczymy. Lewa strona punktu potrzebuje pomocy i ogólnie lewa strona całego, całego fortu potrzebuje pomocy.
Nie wiem, czy to był tank. A nie, on, myślałem, że on ma tarczę, a to jednak nie tarcza.
Prawą stronę, jeżeli mamy już ogarniętą, to przechodzimy dalej.
O, stargetowało mi złą osobę.
Puszujemy aż w stronę punktu.
dziesięć na dziesięć.
Zapraszam grupę czwartą do środka i zapraszam też grupy trzecia, druga i pierwsza.
Dobra, Mieczysław zgon. Dawaj tego, dawaj tego, to jest healer.
Wokół punktu macie grać.
Dawaj, dawaj, ogień.
Macie cały czas być jedną nogą w punkcie teraz.
Dobra, wyjebany.
Nice, nice.
Ogromny strach, ogromny stack, prawa strona punktu, ogromny stack.
Dawaj tutaj, dawaj.
Lejma mnie wyjebało, daj heala na czwartą jakiegoś zastępczego.
O kurwa, ale spłynąłem, nie, za blisko podszedłem w ogóle, nie.
A nie możesz się zapisać już?
No, wczytuję, wczytuję grę.
Niepotrzebnie tak blisko podleciałem tam.
No nie wiem, czy się będziesz mógł zapisać w sumie.
Dobra, jeszcze raz, od B wchodzimy, od B, od C, od C można w sumie.
Ale mnie biją.
Wchodź jak najszybciej tak naprawdę.
Tak, tak, jak no.
Na tył nie ma problemu.
U mnie jesteś cały czas w rosterze.
O kurwa, stargetowała mi tego. Dobra, ja się poleczę. Zjem sobie jedzenie na szybko.
Dobra, słuchajcie, nie wchodźcie głupio, nie wchodźcie głupio. Cofnijcie się na razie.
Ja czekam, na murach czekam jak coś, na murach.
Ja, ja sobie na rampę wejdę, więc pingujcie, jak coś będziecie mieli.
Ogromny stack przed punktem, ogromny stack.
Kurwa.
Super, super, wybite.
Dużo ich tam na murach jest, dużo ich jest na murach tych przednich.
Wchodzimy teraz, wchodzimy teraz i tył punktu. Proszę rzucać grawitem na tył punktu w tym momencie.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ja tu wchodzę od lewej strony fortu na, na mury.
Wszystko na tył punktu rzucajcie. Tu oni się stakują jak debile, no rzucać wszystko na tył punktu w tym momencie.
Dobra, ja od prawej, ja od prawej, wiesz, bo ja już tu byłem.
Dokładam wam.
Super, super, super.
A tam jest dużo healerów też, dużo healerów.
Zapraszam teraz powoli do środka.
Dobra, widzę cię, widzę cię.
Słuchajcie, nie bijcie się w bramie, nie macie zakaz bicia się w bramach. Macie wejść do, do fortu i bić się w forcie, w wyznaczonych strefach.
Już spłynąłem, znaczy nie, nie spłynąłem, musiałem spierdalać stamtąd, ale wbijam jeszcze
Nie bijcie się w bramach, powtarzam.
Dobra, ja jednego zabiłem.
raz.
Tutaj kondycji nie mają, nie? To jest też to.
Na górę wbijam, wbijam, wbijam.
Четверта група не має хила.
Dobra,
Dobra, leży.
Zaraz wam dorzucę kogoś, czekajcie.
uratowałeś mnie by the way, nie?
Dawaj tu po drodze, mamy jednego.
Ale ja mam takiego loła, wiesz, po prostu...
N K, jesteś w rosterze, czy nie?
Yy...
Trzeba kanon w, postawić na samym środku od B, żeby napierdalał punkt.
Czytuję jeszcze, Lejmar, czytuję.
Ale do, do wojny czy do gry? Bo nie wiem, czy mam cię zmieniać.
Do gry, do gry.
Kotajaro, idź na bramę B i postaw jeszcze jednego kanona i napierdzielaj z tego kanona na bramie B. Zostaw już tu
Dobrze,
Nice, nice,
bramę C,
dobrze.
kurwa, ale pięknie wycięci, nie?
Kotajaro.
No póki co to zginąłem, więc no lecę
Ja ci też jednego postawię i ci go...
<laughs> Podciął, podciął, nieźle ziomek, naprawdę.
na, odradzam się na punkcie B.
Postawię ci dwa kanony tam na tej B i masz napieprzeć cały czas.
O, mam nadzieję, że się nie wyjebie teraz jak debil. O kurwa, wyjebałem się jak debil. <laughs> Dobra, ja się respię na...
I napieprzaj ze wszystkiego, a jak ci się skończy ammo, to musisz przy fladze doładować.
Na punkt. Rally poincie C i lecę tam o... Tam po prostu.
Dobra, słuchajcie, teraz kto się respi, nie wchodzi do środka, tylko robimy regroup przy bramach wszyscy.
Tam.
Jak ktoś teraz padnie, to nie wchodzi do środka.
Dobra, ja idę górę dalej obczajam, nie? Co się dzieje?
Chyba że, na, chyba, że powiem.
Albo tu jest łuczników dużo, tu, tu, tu od strony w forcie, nie?
Znowu z tej, ja? Dobra, tylko ja mam problem. Daję rozwalić, żeby każda brama była rozwalona, nie?
Lejman, wyślij asasinów, żeby postarali się na górę murów wejść.
Tak, Assassini, dziesiąta grupa, proszę iść na, nad bramą B, jest straszna masa, du, dużo ludzi tam gra w ogóle bez żadnego, żadnej przeszkody. Proszę ich to tam unieruchomić, proszę popatrzeć na mury.
Ale to są kurwa bambiki, nie?
Wasze główne zadanie to czyścić mury.
To, to, to.
Wchodzimy teraz do fortu, słuchajcie, wchodzimy do fortu, wchodźcie do środka, wchodźcie wszyscy do środka.
O nie, lecę se, lecę se. To i tak bez różnicy o długość.
Ale to są lagi, ja pierdolę.
No.
Dobra, e, dawaj na te
Góra punktu, góra punktu,
Na, na górze,
mury, na te
to musi wszystko teraz paść.
na górze są dwa.
mury, nie? E, ja idę do ciebie, Delusional, idę, idę.
Góra punktu teraz musi paść.
Spokojnie.
Wipe'imy górę punktu w tym momencie.
Ja mam taki lagi, że nawet celować tutaj się nie da.
Wszystko na górę punktu proszę ładować. Cleansa i wchodzicie tam. Super, super. Do punktu teraz wszyscy. Wszyscy do punktu, do środka. Do środka, wszystkie punkty do środka.
Tak, zepchnę ich na dół.
Dobra, mamy to, mamy to.
Dobra, G G.
Nice.
Win, kurwa.
Easy win.
Kurwa, ja miałem trzy wyjebki, chyba
Good job, good job.
I w forcie,
jedenaście killów.
Zajebiście.
pięćdziesiąt osiem asyst.
kurwa, totalnie nie umiem kolować. Nie wiem, muszę...
Disconnected.
Totalnie nie wiem... Nie wiem, co robić.
Kurwa, zajebiście, nie?
Jak połowa z was spadła, nie wiem, co robić. Czy ja mam cofać ludzi? Czy ja mam, kurwa, dalej... No nie wiem, nie wiem.
Szczerze wycofać.
Nie wiem.
Popierdolić nas, że padliśmy, kurwa.
Sorry, Lejma, że mi ten sprzęt, kurwa, padł, nie?
Dobra, no nie szkodzi.
Nie no, ale asasyni.
Gratulacje.